Cześć. Cześć. Co dzisiaj oglądałeś na TVN? Oglądałem Helę w opałach. A ja nianie. Hela w opałach jest lepsza. Lepsza jest niania. Skoro tak twierdzisz, to sam bądź nianią. Twoja Hela w opałach jest chyba w opałach. Coś ty powiedział? Słyszałeś. Teraz to ty będziesz w opałach. Giń. A wy też oglądacie nianie? Tak. Jesteście teraz w opałach bezimiennego. Muszę się z wami szybko rozprawić, bo Hela zaraz leci. Lotar, ty łamago, nawet się nie umiesz bić przez ten swój długi nohal, zmień se imię na Pinokio i kop se kablowkę, a nie ciągle chodzisz do karczmy i pijesz piwo. A ty Robert Ciochy, bo wyglądasz, jakbyś był z Marsa. Lotar, brzoch cię boli przez tego gingera, za dużo pijesz tego piwska. Dobra, idę na chatę, bo przez tych dopkow jest teraz końcówka Heli w opałach.